Cześć, z tej strony Bronek, a wy oczywiście oglądacie Pracownię Bronka. Jak sami wiecie, w mojej pracowni jest zawsze kolorowo, ciekawie i fajnie. Więc dzisiaj zrobimy kolejny ciekawy eksperyment. Pewnie każdy z Was zna plastelinę, modeliny, ale ja Wam zaprezentuję piankolinę. Jak sama nazwa wskazuje, jest ona zrobiona z pianki. Ale spokojnie, zaraz Wam wytłumaczę, o co dokładniej w niej chodzi. Co dzisiaj będzie nam potrzebne? Pół kilo skrobi ziemniaczanej, czyli inaczej mąki, jakieś, jak ktoś ma foremki czy coś innego, płyn do mycia naczyń, no i oczywiście 200 ml pianki do golenia oraz dla ciekawszych barwnik, bo zawsze trzeba mieć kolorki. Zacznijmy od najprostszej rzeczy, czyli wsypania naszych składników. Pierwsze, co trzeba zrobić, wsypać pół kilo skrobi ziemniaczanej. Wsypujemy całość. Wow, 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 wow. Jak wsypaliśmy mąkę, teraz bierzemy nasz płyn do mycia naczyń. Bierzemy jedną dużą łyżkę i płyn do mycia naczyń. Wlewamy tutaj na naszą mąkę. Gotowe. Bierzemy naszą piankę do golenia. Ja akurat mam w formie sprayu. Ok, ja już swoje zrobiłem, a teraz czas wymieszać. Ok, moja piankolina już się uformowała w miarę. Na samym początku jak mieszałem, to było ciekawe uczucie tej właśnie pianki do golenia. Takiej, no wiecie, jak pianka. No i co? Jak mamy wymieszane to wszystko, to nie mogło zabraknąć naszego ulubionego składnika, czyli barwnika. Aż się zarymowało. Bierzemy nasz barwnik. Ja dzisiaj mam niebieski. Kilka kropel, a potem to znowu lepiej wymieszać. Się nie ograniczam co do ilości tego. Cyk, cyk, cyk. No i co? Wymieszajmy. No dobra. Nasza piankolina jest już gotowa, a ja oficjalnie zostałem smerfem. Więc z tej okazji możemy już wyjąć naszą piankolinę z naszej foremki. Stwórzmy coś z tej piankoliny, można się nią swobodnie bawić. Co nam wyobraźnia przyniesie, to możemy stworzyć. Weźmy naszą foremkę jakąś. Ja biorę akurat renifera czy coś innego. No i bardzo pięknie, ładnie działa. Z piankoliną możemy zrobić dosłownie wszystko. Plus o wiele dłużej schnie niż zwykła plastelina. Więc Wam polecam ją robić też do prac jakichś plastycznych czy coś, bo jest bardzo fajna. No i co, ja się już z Wami powoli żegnam. Oczywiście sympatyczna okejka. Chwila, okejka, udaj się. No nie udało się okejka. Trudno, ja się z Wami żegnam. Hej, pa.